Cześć kochani, to jest zdecydowanie najpiękniejsza kolekcja w SINSAY, jaka chyba do tej pory była. No i oczywiście muszę Wam ją dzisiaj pokazać. Zaczniemy od tej pięknej sukienki, która no jest poniekąd po prostu sylwestrowa, ale jest tak piękna, słuchajcie, że będzie przydatna na każdą imprezę. Kosztuje 70 zł. Jeżeli jesteście nowe na moim kanale, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło, a Wy będziecie dostawać zawsze powiadomienia o takich przeglądach, w związku z tym żadnego nie przegapicie. Tutaj na przykład mamy jeszcze takie spodnie sylwestrowe, ale nie bójcie się, nie skończymy tylko na sylwestrowych ciuszkach, będzie na pewno też takich dużo więcej po prostu codziennych. Spodnie kosztują 80 zł. Tutaj natomiast mamy kolejną suknię i słuchajcie, ona nie musi być naprawdę sylwestrowa, ale jest po prostu piękna, a tak piękną kolekcję dostaniecie tylko w grudniu. 60 zł ona kosztuje, zobaczcie, jak przepięknie błyszczy. Tutaj mamy takie rękawy, które są delikatnie prześwitujące. Do tego możecie sobie dobrać różne torebki. Tutaj mamy na przykład taką czarną z cekinami, która kosztuje 50 zł, ale żeby można było sobie dopasować do każdej kreacji, to są dostępne też w kolorze srebrnym i moim zdaniem ta srebrna po prostu jest najładniejsza. Natomiast poniżej dostaniecie takie mini torebki i one naprawdę robią wrażenie przez swoją wielkość, że są takie zminimalizowane. Kosztują 30 zł. Kolejną bardzo ciekawą nowością i nie tylko sylwestrową, myślę, że takie swetry można spokojnie nosić na co dzień, jest ten sweterek, który kosztuje 60 zł. Tutaj z tyłu, zobaczcie, dostępne są nowe dżinsy, które mają takie delikatne, jakby czarne cekiny i wysoki stan, co dla mnie akurat jest bardzo ważne, kosztują 80 zł i myślę, że spokojnie mogą być też takie na co dzień. Tą spódniczkę pokazywałam Wam w ostatnim przeglądzie, ale wiem, że byłyście nią tak mocno zachwycone, a jest tutaj dużo nowych osób, więc postanowiłam Wam pokazać po prostu ją jeszcze raz. Ona kosztuje 40 zł, ale naprawdę jest hitowa. Natomiast poniżej mamy taki nowy sweter z takimi pięknymi perełkami. W kolorze jest szarym, kosztuje 70 zł. Powyżej sukienka w takie drobne cekiny błyszczące, 80 zł. Jest bardzo ładna, czarna, ale zobaczcie, jak przepięknie się mieni. Tutaj dostaniemy też takie świąteczne kreacje. Przepiękna bawełniana sukienka, zobaczcie, z takim fajnym dołem z falbaną. Ona jest w cenie 60 zł.
Natomiast tuż obok dostępne są takie spódnice, które wykonane są z poliestru, ale zobaczcie, jak one się przepięknie błyszczą. Kosztują 50 zł, dostępne są w kolorze takiej zieleni, wpadającej w niebieski bądź czarne. I do tego za 110 zł możecie sobie dopasować takie buty na obcasie. Nie obeszłoby się również bez kolekcji świątecznej. Tutaj mamy taką myszkę Miki, która posiada takie dzwoneczki. Jak poruszacie tym swetrem, to on dzwoni, kosztuje 50 zł. Natomiast poniżej taki stricte czerwony z jarzębiną, który kosztuje 8 dyszek. Tutaj dostaniecie też takie bawełniane dresy. Możecie sobie skompletować na przykład bluzę i do tego oczywiście dresowe spodnie. Bluza jest w cenie 50 zł. Tak jak wspomniałam, do tego za 40 zł możecie sobie dobrać takie dresowe spodnie, które na dole mają ściągacze. Oczywiście, jeżeli lubicie chodzić tak po domu, to do tego dostaniecie rewelacyjne kapcie i tak fajnych kapci nigdzie wcześniej nie widziałam, z takimi fajnymi złotymi rogami. Nie bójcie się, zaraz podniosę te skarpetki, które mi spadły. Kosztują 40 zł. Tutaj mamy taką sukienkę czarną z takimi drobnymi kwadratowymi cekinami, która jest bardzo elegancka, długości przed kolano, kosztuje 70 zł. Dostaniecie też w SINSAY taką nową, piękną barankową kurtkę. Mi się bardzo podoba tutaj to rozcięcie, które jest obszyte taką skórzaną lamówką za 120 zł. W połączeniu z tym złotym zamkiem naprawdę ona się bardzo ładnie prezentuje. Dostępna jest w kolorze takim brązowym bądź na przykład szarym za 80 zł. Koszula z dość dużym dekoltem, z bardzo cienkiego materiału za 40 zł, z takimi fajnymi guzikami w formie perełek. Natomiast poniżej dostaniemy spodnie za 50 zł. Tutaj ktoś powiesił taką skórzaną spódnicę, więc niestety muszę ją przewiesić, żeby pokazać Wam po prostu tą sukienkę. Wiem, że część z Was lubi po prostu takie sukienki w kwiaty, więc zawsze próbuję dla Was wyłapać, żeby Wam je pokazać. Sukienka kosztuje 80 zł. Na tym samym dziale znajdziemy też takie marynarki, które kosztują 80 zł, więc jak na marynarkę to moim zdaniem jest naprawdę tanio, bo w innych sklepach widziałam za spokojnie 100% więcej. Tutaj chcę Wam pokazać sukienkę, aczkolwiek ktoś mi ją odwrócił na lewą stronę, więc pokażę Wam może cenę, która ona kosztuje 80 zł, a tutaj Wam pokażę tą, która już po prostu wisi prawidłowo.
Zobaczcie, tutaj poniżej wiszą takie woskowane spodnie, które dostaniecie w cenie 40 zł. Tutaj mamy takie koszule, aczkolwiek one są bardzo prześwitujące, kosztują 50 zł, ale myślę, że narzuconą pod koszulkę będą naprawdę się bardzo ładnie prezentowały. Tutaj mamy jeszcze sukienki, które dostępne są w cenie 60 zł, takie stricte czarne, gładkie, z taką falbaną na dole. No i znowu sukienki, ale wiem, że jak to my kobiety lubimy sukienki, 80 zł i słuchajcie, te są naprawdę bardzo ładne. Na dole jeszcze posiadają taką plisowaną część, także to naprawdę dodaje im uroku i cena też nie jest jakaś wygórowana, ponieważ kosztuje 80 zł, natomiast tuż obok jest jeszcze taka czerwona, która kosztuje 60 zł. Natomiast tutaj na drugiej stronie znowu mamy bardzo ciekawą sukienkę, która, zobaczcie, posiada takie bardzo fajne groszki, ściągacz w pasie i do tego w zestawie jeszcze macie taki skórzany pasek, a cena tej sukienki to 60 zł. Tutaj znowu coś w groszki, ale ta sukienka jest dość krótka i słuchajcie, ona posiada bardzo, bardzo duży dekolt. Natomiast jej cena to 60 zł. Tutaj też takiego coś w stylu bardziej sylwestrowym. Zobaczcie, taka dopasowana sukienka z długim rękawem i ona jest w cenie 30 zł, także cena uważam jest bardzo okazjonalna. I na tym samym dziale dostaniecie też, zobaczcie, takie polarkowe, błyszczące z wyciętymi bardzo mocno plecami, które kosztują 40 zł. No ale umówmy się, na Sylwestra czasami warto ubrać się inaczej niż na co dzień. Nie wiem, czy te sukienki już Wam kiedyś pokazywałam, ale są tak ładne, że muszę jeszcze raz. One są koronkowe i zobaczcie, kosztują tylko 50 zł, więc cena jak za taką sukienkę jest po prostu genialna. Z tyłu oczywiście mają zamek, dostępne są tak jak widzicie w kolorze czarnym bądź czerwonym. Żeby czerwieni stało się zadość, to tutaj znalazłam jeszcze dla Was taką sukienkę. Tą sukienkę dostaniecie za 50 zł. Jeszcze na ostatnim dziale z nowości mamy też takie fajne swetry za 80 zł z takimi fajnymi złotymi guzikami, które naprawdę dodają tym swetrom bardzo mocno uroku. Natomiast tuż obok jeszcze zobaczcie, taka bardzo ładna koszula z taką falbaną. Ona posiada takie srebrne nitki, które delikatnie połyskują i nadają jej bardzo mocno uroku. Może być jak na co dzień, może być na Sylwestra, bądź na przykład na jakieś przyjęcie.
Tutaj natomiast mamy taką sukienkę, zobaczcie, za 50 zł. Uważam, że akurat SINSAY jest sklepem genialnym, jeżeli chodzi o ceny w stosunku do jakości ubrań, bo te ubrania są naprawdę dobrej jakości, a są bardzo tanie. 36 zł kosztuje ta sukienka. Tutaj taki bardzo miły w dotyku sweter za 70 zł. No i oczywiście poniżej zawsze możecie sobie do tych swetrów, koszuli, czegoś dobrać spodnie. Mniej więcej zawsze to wisi tak, żebyście mogły sobie coś po prostu dopasować. Cena tych spodni to 50 zł. Tuż obok zobaczcie, jaką mamy piękną sukienkę. Ta zieleń jest powalająca, kosztuje 60 zł i ta sukienka jest według mnie bezapelacyjnym hitem. Już ostatnie rzeczy, bo już będziemy się zbliżać do końca, więc taka bluzka z rękawem 3/4 z perłami, dostępna w cenie 36 zł. No i na końcu mamy jeszcze taką sukienkę, zobaczcie, w takie prążki, która kosztuje 50 zł. Z mojej strony to już, dziewczyny, wszystko. Dzięki wielkie Wam, że wytrwałyście do końca. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki wielkie, do zobaczenia.